Cześć, z tej strony Tritsus. Jeż Tritsus, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Jest ze mną dilerek, cześć.
Siemaneczko.
I dzisiaj nagrywamy jedną z najbardziej klasycznych mapek Minecrafta chyba w historii, czyli Half Hearth Race, gdzie mamy, jak widzicie, pół serduszka i musimy przejść całą to równinę i kto pierwszy dojdzie na sam koniec bez straty nawet pół serduszka, ten po prostu wygrywa mapkę. To jest wyrównane, bo i ja, i Karol już nagrywaliśmy tę mapkę, nie? Też ją już nagrywałeś, więc...
Tak, tak.
Ale nic nie pamiętam, jeżeli mam być szczery, więc możemy chyba zacząć?
Klik.
Start the race, okej, ale zanim to kliknę, to ty kliknij łapkę w górę i subskrypcja. Takie coś pod tym filmem, bo milion subów do końca roku dobijamy. Brakuje nam tylko 160 tysięcy, więc... Pff, co to jest dla was, ludzie? Dobra, zaczynamy. 3, 2, 1.
Nice. Lecimy. O nie, już.
O!
O.
<laughs> Okej, dobra.
Żyję.
To się udało, to się udało.
O nie, to jest podchwytliwe, to jest podchwytliwe.
Tak, musisz dokładnie wiedzieć, kiedy tracisz pół serduszka, a kiedy nie, ziomeczku.
To 3 bloki?
Co?
4. Chyba 4 bloki to się ginie.
4 bloki? Ja tam nie wiem, szczerze mówiąc.
Chyba?
Którędy teraz?
Okej.
Tędy? Bo ja nie wiem.
No ja tędy, ja tędy.
Ty, ja nie wiem, którędy się biegnie.
To jest proste.
Okej, no...
Au!
Mordo! Powiedziałeś, że to jest proste i padłeś. Co teraz?
Zmiana zdania.
Co się robi?
Ale ja nie wiem, Jeżu, jestem z tyłu.
Ale co się robi, jak się padnie?
No idzie się jeszcze raz.
Zaczyna od początku? Co? A są jakieś checkpointy tutaj?
Nie, po co?
I... Czyli jak spadnę, to zaczynam zupełnie jeszcze raz? To chcesz mi powiedzieć?
No.
<gasps> No niestety padłem, ale już wracam na dobry tor tutaj, więc na chillu, na chillu. Zaraz nam się powinno udać to przejść, ale mordo, nie wiem do końca... Jak ty tu zszedłeś?
No, co mam ci dawać tipy?
Jak ty tu zszedłeś? W sensie, jak się tutaj schodzi? Czy ja mogę tutaj zeskoczyć, czy co? Okej, okej, okej.
Panie Jeżu, ja panu nie powiem nic, słowa nie pisnę.
O nie, ej, to jest zbyt hardkorowa mapka dla mnie, wiesz? To jest...
<laughs>
W sensie, to jest mapka, która mnie troszkę stresuje, jak mam być szczery. Okej, tu...
Tak? Pestka, pestka.
Jeżeli dla ciebie to jest pestka, to ja nie wiem, ile ty razy to już przechodziłeś w życiu.
Śliwka z pestką.
Czy ty trenowałeś przed odcinkiem, dealer?
No,
Przyznaj się.
cały weekend.
Czy ty trenowałeś cały weekend?
A jest po długim weekendzie.
Kurczę, no wiedziałem, żeby podczas odcinka się z tą założyć o te 2000, że kto wygra, ten dostaje, a założyłem się przed.
Co? Kto wygra ten tutaj? A, no nic, jest git, jest git.
No i... Jeżeli przegram, no to będę ci musiał płacić 2000. To jest przerąbane, stary, więc stawka jest duża.
O, o, dotarłeś do drugiego poziomu.
<laughs> Czy teraz się... Ej, tak, są chyba checkpointy.
O nie!
I jesteś za mną teraz!
O nie, najgorzej.
Jesteś za mną, czy jesteś na checkpoincie za drugim poziomem?
Nie powiem.
Oh man, jak ja parkuruję tutaj.
Co ten chłop odwala?
O, nice, nice. Jak tutaj?
Tak dobrze szło.
Double jumpa, double jumpa, dobra.
Tak dobrze było.
Cyk, ludzie, nie sfailowaliśmy żadnego skoku w tym odcinku, więc to jest bardzo dobre. A gdzie ty jesteś, dealer? Jesteś daleko? Gdzie w ogóle padłeś?
Nie powiem ci, gdzieś po drodze.
No czemu? Czemu?
Jestem dużo dalej niż ty na pewno.
Jak to jesteś dużo dalej niż ja?
No.
Jesteś na trzecim poziomie?
No stary, tak się składa, że tak.
Czy na drugim? Tutaj jest lawa, mordo!
Aha.
To nie jest ani trochę łatwe.
Nie ma być.
Nie ma?
Nie ma być łatwe.
Ale to miał być noob race, stary. Dwa noobki, dilerek i tritsus.
No, a to co? To czemu nie zaprosiłeś do Knesa?
A nie!
Upsi pupsi!
Najgorzej! Najgorzej, gdzie ty jesteś?
To w takim miejscu padł, w takim miejscu padł.
Wpadłem w tym samym miejscu, co ty zapewne.
Nie,
Spojrzałem na twój ekran, mordo, i widziałem.
gościu. Ale ja tu żyję.
Teraz żyjesz, ale nie było zawsze tak kolorowo.
Było. <laughs>
Okej, okej. O nie, a tutaj mogłem przejść sobie po prostu. O nie! Ludzie... O! Widzę dealera!
Ups. Ups.
Stary, chyba cię doganiam.
Ups, nie! Powodzenia, powodzenia!
Chyba cię troszkę doganiam.
Ja już uciekam. Tralalala, trulululu.
Chyba cię powoli, mordo, mam!
Daj mi spokój!
Chyba cię mam już!
Tu cię mam, tu cię mam.
Oh man!
Nie, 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 nie masz.
Oh man! Co jest? Jest!
Daruj sobie, daruj sobie.
Stary, czekaj, czekaj sekundę na ziomka!
Tu cię mam, tu cię mam. Nie, nie!
Czekaj na swojego najlepszego przyjaciela, mordo, no! No dawaj, dawaj! O kurczę.
Nie, nie dotykaj mnie. Jestem tylko biegaczem.
Mordo, jeżeli na mnie nie poczekasz, to włamię się na twój świat i zabiję Cyryla. <laughs> Nie, żartuję, stary.
Nie zrobisz tego, bo ci zostawię łapkę w dół.
O nie! Myszka mi zwariowała. Dobra, już, już, już.
Haha! Panie Macieju.
O nie, ale stary, ja ci zazdroszczę, bo ty masz moją myszkę specjalną do parkura w Minecrafcie.
No.
A ja mam twoją myszkę, która się zacina raz na jakiś czas.
<laughs>
Kurczę, bo jest źle podpięta. Dobra, nieważne. Teraz mi nie sfailowała ostatnim czasem. Ej, dobra, gdzie ty... Gdzie się tu idzie? Ty!
No.
A, tutaj.
Nie.
Taki parkier. Taki parkour aż...
O!
O nie, ciężkie, ciężkie.
O! O! O.
Jak ty szybko się wspinasz?
Nara! Nara!
O, okej, tu, teraz, stąd, stąd tu? I stąd tu? Oh man. Oh man, mordo.
Ej, dobra, znowu jestem za tobą, depczę ci po piętach!
O, o.
Depczę ci po piętach!
Zwiewam, zwiewam!
Czy czujesz ból, stary?
Nie, bo nie mam czucia w piętach.
O nie, o nie, mordo.
Kiedy byłem mały, zamoczyłem je w zupie.
Jakiej?
Kalafiorowej.
Cebulowej?
Kalafiorowej.
Dlatego tak dziwnie pachniesz.
Dlatego tak szybko gotuję kalafiorową zupę.
Ej, dobra, czy ty biegniesz już między kaktusami?
Co? Ty jesteś na kaktusach?
A ty nie?
Nie gadaj!
Ty też jesteś na kaktusach pewnie.
Stary, chciałbym być na kaktusach.
Ale nie jesteś?
Tylko kozaki są na kaktusach.
Bo ja nie mogę się rozpraszać i patrzeć na twój O!
Au!
Byłeś na kaktusach! Oh man, ej, to... Czy te kaktusy to nie jest przesada mała?
O czym ty mówisz, opie? Jakie kaktusy? Ja już tak dawno byłem na kaktusach, że już nie pamiętam, że były.
Stary, ale wiesz, że ty jesteś nadal na kaktusach i jesteś teraz za mną.
Ale nie chcę o tym myśleć.
<laughs> Chcesz...
Au! Au!
Stary, znowu? Stary. O nie.
Co, młody?
O nie. O nie.
No jest przekichany jakiś, nienawidzę tych kaktusów, są najgorsze.
O nie. O, jest!
O, nie mogę, nie.
Jest! Jest! Przeszedłem kaktusy bez żadnej śmierci.
Nie.
Tritsus reached ocean! Tritsus reached ocean!
Tritsus bogaty ocean?
Nie reach ocean, tylko reached ocean. Tritsus sięgnął oceanu.
Aha.
Czy tutaj się da sprintować pod wodą? Nie, to nie ta wersja jeszcze.
O, sprintowanie między kaktusami to zły pomysł, nie?
Bardzo zły, bardzo zły, mordo.
O nie.
To jest najgorszy pomysł, jaki miałeś kiedykolwiek, ziom.
Haha, jasne, przeszedłem.
Przyszedłeś?
Może?
O, jesteś ocean.
Your ocean.
Your ocean, bro.
Your ocean.
Your ocean.
Your ocean. Ocean. Man ocean.
Your ocean.
Gul, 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 gul.
Ej, to teraz nie jest łatwe, stary, ten ocean, szczerze mówiąc.
On nie jest w ogóle łatwy.
Ja nie lubię pływać, stary, w Minecrafcie, wiesz? O, tutaj widzę...
No.
O, jest, dobra. Stary, bo na tej wersji się dziwnie pływało. Gdy to było na nowej wersji, to by było naprawdę dużo lepiej, stary, szczerze mówiąc.
To by było inaczej. 1.13 czy coś takiego?
No nie, no... Tak, no, odkąd był Ocean Update, stary. Aquatic chyba on się nazywał.
Aha.
Update, no, to by było dużo fajniejsze.
Nie ma ogórków podwodnych.
Czy ty mnie widzisz już, czy jeszcze nie? Bo ja tak, stary, wolno pływam.
No.
Ale ciekawe jest, że nie umiem pływać i w Minecrafcie, i w prawdziwym życiu. W sensie umiem pływać, ale słabo, stary. Nie jestem tak sprinterem takim, stary, że tak to nazwę, że crawlem nie potrafi super szybko płynąć na przykład.
A. Mi spadły majtki na zawodach pływackich.
I od tej pory też nie pływałeś, słyszałem, tak? Bo wszystkie dzieci się śmiały i nawet ratownik się z ciebie śmiał, stary.
Nie dotknąłem wody. <laughs> Ratownik tak się śmiał, że się spierdział.
O nie, i śmierdziało na całym basenie.
Tak.
Ej, ile będzie trwał jeszcze ten Ocean?
Najgorszy, nie?
No.
Stresujący jakiś. O nie, tu nie ma wody! Czy powietrza?
Stary, Ocean wie...
O nie, przegram pod koniec Ocean!
Nie mów!
Nie!
Udało... Nie, żyjesz, żyjesz.
Żyję! O! Ledwo zacząłem już ginąć.
Stary, wiesz, jak nazywam Ocean? Najgorszyn.
Najgorszym, tak.
Najgorszyn, stary. Bo jest najgorszy, dobra. Patrz na czat, stary. Patrz na czat.
O nie, o nie, co za gość, co za gość.
Czekaj, jeszcze nie patrz na czat. O nie, i patrz, patrz. Widzisz taking inventory, stary.
Jak to?
<laughs> Zdobyłem <laughs> stary enchant.
O!
Dobra. Dobra, Co?
Nie!
Padłeś?
Pod koniec!
A patrz na czat, stary!
Nie, najgorzej.
Ja jestem na kolejnym checkpoincie!
Najgorzej, ja nie dobiegnę.
Jestem na kolejnym checkpoincie!
Cały Ocean od nowa muszę robić?
Ja pierniczer!
Wygrał to gość.
Stary, epic.
Wygrał to, widzowie.
This is epic!
Najgorzej, nienawidzę Ocean.
Stary, nienawidzisz Ocean? Stary, Ocean najgorszy.
Tak, it's not a promotion.
Zapamiętaj to.
No, zapamiętam to dobrze.
<laughs> Okej, uwaga.
O nie.
Ja pier papier. Dobra.
Bo ja nigdy nie wiem, gdzie mam się napoić powietrzem.
Stary, więc po prostu oddychaj. Czaisz? Tlen to life. Więc ja jestem teraz na jakimś levelu, na którym mamy troszkę drzewek, który jest zresztą levelem dosyć...
Forest.
O nie! O nie!
Co tam się stało, Jerzyku?
Stary, bo ja nie wiem, czy ja dobrze pamiętam, ale zdaje mi się, że w pewnym momencie w tej mapie Forest będzie pułapka, ale nie jestem pewien tego.
O nie.
O kurczę, stary! Jeszcze nie przeszedłeś Ocean?
Nie, zginąłem!
Co jest, stary?
No nienawidzę Ocean!
Co się znowu dzieje? Patrz na mnie!
Nie, ale nienawidzę Ocean!
Nether, stary, Nether!
A tu jest woda wszędzie!
Ja mam, stary, Nether już.
Oddychać się tu nie da.
Jestem takim kozakiem, ale tak cię goniłem w ogóle, stary, na początku.
Gościu.
Ale nagle, stary, uaktywniłem moc jeża, stary, która nazywa się wybudzenie ze snu zimowego, stary.
Gościu.
I mi się udało. Widzicie, ludzie, możecie sięgnąć marzeń, nawet jak macie mniej subów niż wasz sławny kolega w Minecraft.
Ej, w sumie to ja wygrałem, mam więcej subów.
No właśnie, więc subskrybujcie mój kanał, ludzie, bo Karol powie, że i tak, i tak ze mną wygrał, bo ma więcej subskrypcji i widzicie, aż... Widzicie? On tylko wspomniał, że ma mniej subów i od razu mi gorzej zaczęło iść. Bo tylko to się liczy, ludzie.
Wśród youtuberów tylko to się liczy.
Zostawcie mi suba, żeby Karol nie mógł już się ze mnie aż tak śmiać, bo jak będę miał milion, to obiecał, że nie będzie się już ze mnie śmiał, tylko...
Raz w tygodniu tylko, nie codziennie.
Tak, tylko raz w tygodniu będzie się ze mnie śmiał. Dzięki, Karol, że jesteś taki wyrozumiały.
Nie no, w porządku, ale dobij te suby. Bo to trochę cringe.
No, staram się.
Co jest?
Upsi.
Podejście numer 2, ludzie, to jest mega ciężkie. Czekajcie, trzeba wyskakiwać nie na samym końcu tych bloków, tylko po drodze, bo lawa jednak parzy nawet jak jej tylko dotkniemy, a niekoniecznie jak do niej wpadniemy. Rozumiecie? Dobra. Pff, co tu się stało? Aha, tu jest tajne przejście chyba.
Haha, zgadnij, kto przejdzie za 10 sekund Ocean.
<laughs> Mordo, nie imponuje mi to aż tak, szczerze mówiąc.
Ta, jasne, aż tak.
W sensie szkoda, dlatego że już zaczniesz teraz mi deptać po piętach być może.
No, zwłaszcza w neterze to mój konik polny.
Ta. Jeżeli nie padniesz ani razu w neterze, stary, to daję ci stówę.
Bitcoinów?
Tak, 100 bitcoinów, stary.
Okej, brzmi jak dobry zakład. Wykopałem kilka lat temu, ciekawe, ile teraz kosztuje.
O nie! Jesteś Forest. Brawo.
No.
Brawo, ziomuś. Że ci się to udało. Okej, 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 okej. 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 O nie! O nie, no! O nie, no! Stary. O nie! O nie!
Co, zginąłeś?
Nie, ale... O ludzie.
Bu!
Stary, nie rób tak nigdy więcej, wiesz?
Bu, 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 bu!
Mordo, bo tutaj... Jakbym miał teraz ciśnienie, stary, i wysyłałoby to do internetu, to już stary by medyk tutaj przyjechał.
Bu, bu, bu! Ej, ej.
Ja... Pier papier, ludzie. Co za przesada.
Zbyt mocne?
Zbyt mocne, stary, to jest. Dobra, uwaga. Jest!
O nie, przybyli ułani, o nie!
Jest! Najcięższe End Hill, stary! End Hill!
Nie, do netheru dopiero wchodzę!
Ja! Nice! Stary, podjarałem się. Tak mi ciśnienie zeszło.
No nie, nie ścikaj się.
Nie martw się, stary. Dobra, tutaj.
O.
Koniec tej góry.
Jeszcze się zemszczę, Jerzy Tritsusie.
Stąd trzeba tutaj. Okej, okej. W ogóle ludzie, chciałem wam w tym momencie powiedzieć, bo teraz w tym momencie filmu wiem, że są tylko już prawdziwi moi fani, bo oglądają do końca, że mam także drugi kanał, JeżTritsus Plus, na który wrzucam filmy.
Kurde, spaliłem się.
I uwaga, pyk! Jest!
No nie, nie.
Stary, udało się! Udało się i to jaki czas! Jaki czas, stary, w ogóle. Więc wbijajcie też na mój drugi kanał JeżTritsus Plus.
Niedobrze, niedobrze.
Zapraszam was bardzo serdecznie, jest tutaj w karcie. Nie, tutaj, tutaj wam się wyświetla. Tutaj, tutaj, ludzie, gdzieś tutaj wam się wyświetla. Więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, to było na tyle, na razie. Trz.